Siemano kochani, witajcie w moim nowym odcinku, to znowu ja. Wiem, bardzo długo mnie tu nie było, ym, bardzo nawet, no, bar, no bardzo długo. Nie wiem, jak to wam po prostu powiedzieć, że aż tak długo, że po prostu sama w to nie dowierzam. Wiem, że to było bardzo długo, bardzo, bardzo. Może się ze mną nie, nie stęskniliście, bo jeszcze mnie tak dokładnie nie znacie. Yy, ja dopiero otworzyłam swój kanał i w ogóle, a, a wy sobie możecie pomyśleć, ona dopiero otworzyła kanał, a już jakby sobie robi przerwy. To wcale tak nie jest, że ja sobie robię przerwy. Ja po prostu yy, miałam właśnie te sprawy do załatwienia yy, <clears throat> z, tą, z tym kanałem yy, i inne takie musiałam zrobić. I potrzebowałam też pomocy yy, swoich rodziców, żeby wyrazili zgodę, la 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 la. Więc było trochę tego do załatwienia i to nie było tak, że ja sobie o tak i już ja mam to wszystko załatwione. Jakby ja potrzebowałam na to dużo czasu. Yy, codziennie. Teraz były święta, więc miałam po prostu totalny luz. Yy, wiecie, święta to święta. Miałam przerwę od szkoły, yy, wszystko różne te takie. Więc jakby sobie odpoczywałam, yy, nie nagrywałam, ale wcześniej, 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 wcześniej ja musiałam jeszcze yy, właśnie te sprawy z tym kanałem załatwiać. Więc yy, <sighs> dla mnie to jest mega szok. Jeszcze sobie teraz yy, wczoraj, mm, jeszcze jak chodziliśmy do szkoły, tylko w sobotę czy w niedzielę tamtą, poprzednią, mm, załatwiałam sobie wakacje, wakacje, no bo już tu niedługo wakacje, nie? Jest już kwiecień, maj i czerwiec. I już są wakacje w czerwcu, dwudziestego któregoś tam jeszcze się dowiecie. Mm, nie zdradzę wam, gdzie jadę. Jak będziecie ze mną na bieżąco, to ja wam powiem w jakimś pewnie odcinku i będziemy, i wy jedziecie ze mną na te wakacje. Mm, więc zabiorę was ze sobą i będziecie wtedy wiedzieć, gdzie wyjechałam. Może będziecie znali to miejsce, nie wiem, może tam przypadkowo mnie spotkacie. Yy, bo to jest takie miejsce takie dosyć znane i bardzo bliskie, nie jest to bardzo daleko. Jest, nie, niedrogie jest, to znaczy zależy na, jakie, na jaki hotel, na jaki tam przebywanie. Wiecie, tam żeby się gdzieś utrzymać, też trzeba ze sobą jakieś pieniążki wziąć, więc no troszkę potrzeba ze sobą też pieniążków, ale za samą dobę, na przykład za jeden dzień albo coś, to jest bardzo tanio moim zdaniem. Nie wiem jak waszym zdaniem, możecie napisać w komentarzach. Chciałabym jeszcze, żebyście mi zasubskrybowali ten kanał, gdzieś tam wam powinno się wyświetlić. Wpadaj na mój Insta- Instagram i na mój TikTok. Moje, mój TikTok, ja dzisiaj się nie umiem wysłowić. Mojego Instagrama i mojego TikToka, wpadajcie tu i tu.
No i to wszystko, co chciałam wam powiedzieć. Teraz sobie oglądam stare odcinki z ekipy. Patrzcie, czekajcie. Patrzcie. Tam leci stary odcinek yy, ekipy, jak yy, Marta wjechała w jakiegoś tam pana. Jak Marta wjechała w jakiegoś tam pana, a Krzychu? Nie Krzychu, nie wiem, ktoś tam yy, auto rozwalił, czy coś takiego z tych moich przewidzeń takich. Yy, więc no, yy, chciałam, możecie też sobie obejrzeć ten filmik, jak jeszcze go nie oglądaliście, chociaż wątpię, że na pewno oglądaj. Chociaż wątpię, że go nie oglądaliście, bo ten filmik jest tak stary i ta, tyle widzów po prostu ogląda Friza, lubi Friza oraz Wersow i członki ekipy. Mm, dużo członków ekipy jeszcze chyba nie nagrywa już, ale nie wiem, mm, czy Marta jeszcze nagrywa. Marta chyba już nie nagrywa, chyba z moich widzeń. Ja tam też dużo nie patrzę na nich, bo patrzę na Andziaks oraz Luka. Mnie jakby to bardziej, bardzo zainspirowali i patrzę na ten, ta, ten, Teens, Tens. Y, oni są, y, ten Teens jest nowy od niedawna, y, a Andzia i Luka już są od dawna, już mają dziecko, ślub mieli, wszystko te takie i ja teraz jakby tak sobie patrzę tak po prostu, nie? Z nudów na przykład albo coś mi się właśnie wyświetlili oni i teraz zaczynam ich tak oglądać sobie, ale teraz nic nie dodali, tylko Luka dodał dwie godziny temu, ale już zdążyłam sobie to obejrzeć. Y, Dwa dni temu czy trzy dni temu dodała y, Andzia, Halina ją nazywają, nie <laughs> wiem. E, no i też obejrzałam sobie ten filmik. Kupiłam sobie takie Monopoly i mam jeszcze takie czarne w szafie. I ja już je otwierałam, używałam i proszę Was, uwierzcie mi, że ja w jeden dzień, jak tylko sobie to kupiłam, bo po prostu lubię takie gry planszowe, y, albo takie z mapą w ogóle. Kupi- jak tylko to y, kupiłam, otworzyłam, żeby wszystko zobaczyć i w ogóle. I wiecie, co zrobiłam? Od razu pogubiłam wszystkie karty, wszystko, ale znalazły się części. Patrzcie, tu te karty powinny być tu gdzieś ustawione, to wszystkie karty. I na przykład y, tutaj się gra z planszą, ja sobie to inaczej y, tutaj się gra. Mam, rozłożę tą planszę zaraz. Y, o. Taki y, króliczek dostałam od mojej babci na zajączka oraz y, jakieś tam słodycze, przekąski. To dostałam. Mm, to jest taka plansza właśnie. Ona jest tak dosyć duża, teraz mi tutaj dużo miejsca zajmie. E, taka plansza ona jest i tutaj są właśnie te karty, znak zapytania, którą oczywiście też pogubiłam, no nie ma jak to ja. Tutaj gdzieś powinien być. E, ta szansa, e, nie wiem co to jak to się nazywa, kurde, ale to powinno być tu. E, no i takie różne, jak się, właśnie to są te karty z tymi ulicami, to są te ulice, na przykład ktoś kupił ulicę targową, kart, kurde, nie widzę w tej kamerze.
Czekajcie sobie tak, zobaczę, targowa. I wtedy y, tą kartę dostaje ten y, członek, który ją kupił i płaci tyle pieniążków. Na start pieniążków się y, dostaje po trzy z każdego pieniążka, na przykład trzy z pięćset, trzy z sto, czy z, y, czy pieniążki z pięćdziesiąt, dwadzieścia, dziesięć, pięć i jeden. Tutaj nie ma takich dużych kwot i w ogóle, o kurde, sobie to zaś zniszczyłam. Tutaj nie ma takich dużych kwot, które są na żywo. Ja już to składam, bo chciałam wam tylko to pokazać, co kupiłam i niestety, no wiecie, jak to wychodzi. Za niedługo, dziesiątego kwietnia idę na paznokcie. Jestem bardzo ciekawa, bo jakby yy, takie, znalazłam takie coś. Znalazłam sobie właśnie takie, yy, takie, taki, takie miejsce, w którym robią dzieciom też paznokcie. I mi to pokazała moja koleżanka z klasy, która właśnie przyszła sobie w paznokciach. Ja mówię, mama żelowe paznokcie. Patrzę na nie ciągle, ciągle i myślę, że to są sztuczne. Ona gada, nie, to nie są sztuczne, ja byłam na paznokciach, mogę ci podać miejsce, jeśli chcesz. I ja, no dobra, daj mi. Napisała mi na karteczce i gada, idź sobie tam, tam jest y, bardzo miła pani, wszystko, ale ja, jed, ja się umówiłam z tą panią, ale nie na żelowe, tylko na takie, żeby ona mi je przykleiła, ale sztuczne. Y, takie na takim kleju i który ten klej jakby nie od razu, że ja czegoś dotknę albo będę chciała otworzyć właśnie kolej z tymi paznokciami będę chciała otworzyć, to, ym, to że one mi się od razu urwą, urwą, wypadną, tylko że będą się trzymać tak jak żelowe na takim kleju, ale będą po prostu sztuczne, że jak będę chciała, to wezmę sobie jakąś tam, no nie wiem, co bym sobie mogła wziąć, po prostu sobie coś wezmę i wtedy sobie dam to pod pazur i wtedy mi to zejdzie bez problemu. A z tymi żelowymi nie jestem jeszcze tak przekonana, bo z tego, z tych takich moich wyrażeń to te żelowe, wiecie, mi się szybko nudzą takie paznokcie, więc jakbym miała te żelowe, to bym musiała z nimi ciągle być, aż miesiąc albo ileś tam, żeby dopiero iść i je ściągnąć. A tak to mogę sobie w każdej chwili ściągnąć i w ogóle, więc ja wolę jednak, jeszcze nie jestem przekonana do tych żelowych, ale przekonam się na pewno. Polecam wam też. <clears throat> No i tyle z mojego gadania. Ja, jak gadam, to się rozgadam, więc yy, na razie powinnam ustopować z tym gadaniem, ale nadal gadam. Ten filmik będzie Was na pewno nudził, dlatego że ja tutaj tylko ględzę, ględzę, ględzę i co jakiś czas coś dopiero <clears throat> pokazuję. Ale yy, <laughs> nie mam takiego zamiaru ciągle ględzić. Dziś yy, yy, czekajcie chwilkę. Okej, ja mam w tej szafce mojej takiej, mojej, mojej, wszystkich, mojego całego rodzeństwa i w ogóle, bo ja mam rodzeństwo.
I ja mam tutaj troszkę taki bajzer na tej szafce straszny. Tam widzicie mojego brata, który bawi się w gamingarza chyba. Gamingarza, jakoś tak się to gada. On tam gra sobie w Minecrafta z kolegami i w ogóle ostatnio sobie kupił taki fotel z marki Zone, ale ten fotel nam jakby tutaj niezbyt pasuje, bo ja tam mam też swój fotel, swoje siedzidło, swoje kadzi-, <laughs> kadzidło, yy, swoją taką też przestrzeń do siedzenia i jakby tam jest fotel o fotel i się tak stykamy i ja mam tam bardzo mało miejsca. I postanowiliśmy, że zamówimy y, fotel, ale taki bardziej mniejszy, postaramy się jakby, żeby był po prostu wąższy. Bo ten na razie jest taki szeroki i w ogóle pomimo tego, że sobie ściągnął, popatrzcie. Mimo tego, że sobie tutaj ściągnął, bo tutaj było to opieranie, nie? To sobie to y, wykręcił i dalej to takie szerokie jest, że tutaj on tak naprawdę dużo miejsca zajmuje, a tam moje siedzidło takie malutkie, nie? Więc y, ja, y, ja po prostu y, powiedziałam moim rodzicom, y, wszystkim, którzy się tym zajmują, że czemu nie możemy na przykład obejrzeć sobie y, tam z tej marki, czy nie mają wąższych. I tak sobie przeglądamy, przeglądamy i okazuje się, że są wąższe, więc ja, y, my zamówimy wąższy, y, ale nie wiadomo kiedy go zamówimy, bo oczywiście brak nam czasu. Mm, więc, <sighs> więc no tak jakby na pewno go zamówimy, ale jeszcze nie wiadomo kiedy, więc ja nic nie obiecuję. Yy, dzisiaj ja bym chciała z wami coś porobić. Okej, widzowie, tak jak zawsze pokażę wam jeszcze raz moją operatorkę, która już jest od dawna moją operatorką, to jest moja siostra, ale ona powiedziała, że się zgadza na to, że nie ma ni- niczym problemu, że y, w każdej chwili jak będę chciała nagrywać, to ona będzie, bo operatorzy muszą być w każdym momencie, w każdej chwili i robić fajne montaże i w ogóle. Montuję ja sobie sama, dlatego że ona też nagrywa na swój kanał i też musi sobie montować w międzyczasie albo coś. I ja wam ją jeszcze raz teraz pokażę. To jest ta operatorka, która jest yy, właśnie będzie mi tutaj pomagać w... Ona jest młoda, więc ja nie wiem, jak jej pójdzie. Troszkę się obawiam, czy te nagry- ta moja operatorka będzie zdolna do tego, ale mam nadzieję, że jej wyjdzie bardzo dobrze. Ona tam teraz ogląda, więc będziecie troszkę słabo mnie słyszeć. Mam nadzieję, że będziecie mnie dobrze słyszeć. I ja tutaj y, teraz sobie biorę szyneczkę, która została jeszcze z świąt, jak to się gada tam, wielkanocnych świąt.
Dobra, ja sobie zrobię teraz fajne jedzonko, taką kolacyjkę, ale jest jeszcze za wczesna kolacyjkę, więc nazwę sobie to po prostu takie danie. Danie jak danie i sobie zrobię. Yy, no i teraz ja idę sobie po wszystkie przybory i zabieram się za robotę. Słuchajcie, moje danie wygląda tak, nie pytajcie. To jest szałot, to, to, je, to są szynki, ale to po prostu tak, żeby ładnie wyglądało, ale szynek chyba nie będę jeść. A tu chciałam wam pokazać, jak wygląda ładnie stół. Tu wygląda ładnie stół, a popatrzcie, jak nieładnie wygląda tu. Tu jakaś torebka rozciepana, tu kalendarz, coś takiego. Teraz e, będę tutaj siedziała przy innym stole. No i ja te szynki zostawię, bo one są niedobre, to tylko żeby tak, żeby ładnie wyglądało. To, by, to na pewno był dla was nudny filmik, ale
Ten pajac od fizyki zadzwonił do moich rodziców i nagablował, że mnie nie było we wtorek na jego lekcji i mam szlaban.
mam nadzieję, że wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i bardzo miły komentarz.
A to kakuś. Typowy nauczycielski szczur.
Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.
Tak, zgadzam się, szczur. <laughs> Ale jakby twoja żona wyglądała tak jak jego, to też byś się zachowywał jak zwykły szczur.
Odcinek się pojawi za jutro albo za dwa dni.
Podoba mi się to słowo.
Bye!